Cześć, witam was w kolejnym odcinku Dead Space'a. Nasz statek się wali. Isaac się wali. A my gramy dalej. Co dziś ciekawego nam Dead Space pokaże. Musimy uciekać przed tym ogniem. Biegnij, Isaac, biegnij! O, jest nasz kombinezon. W poprzednich częściach zazwyczaj mieliśmy taką stacyjkę do zakładania kombinezonu, a tutaj Isaac musi sobie poradzić bez tego. No ale Isaac to sprytny koleś, więc... Isaac, Isaac, Isaac. Ale gdzie masz hełm? I w ogóle... <laughs> Gdzie on się... A, jest. Jest. Otwieraj. Brawo. No dobra, jednak nie. Dawaj, dawaj, lecisz, bo się udusisz. Uff. Ale się nagle cicho zrobiło.
I'm gonna try to free it from out here.
Ale fajnie latają pociski. Shift, shift, shift. Musimy lecieć. Przyspieszamy, ale te ognie nas tu.
Okay, I can see the room. Rosen, Locke, brace yourselves. Once I release
Brace yourself, the winter is coming.
clear the door.
No więc oni się tu chyba zaplombowali.
Find something to hang on
Zaspawali, o, zaspawali. W środku, a my musimy co przesunąć. Coś tu nacisnąć, tak? Release the Kraken! Release! O, shit. No. I tyle zostało po pięknym stateczku. No niestety. Aha, jeszcze nie koniec. Jeszcze my musimy przeżyć.
to. I can't slow it down. Try to steer towards me. I can almost reach you. Whoa, Mike! Mike!
Miny, miny, miny. W kooperacji fajnie się by tym latało. Przelećmy pomiędzy.
Isaac, where are you? I'm coming. Just hang on.
Wymaga to skupienia. Uuu! Kurde, już myślałem, że oberwiemy.
Tracimy amunicję, czy to jest jakoś oskryptowane, że z naszego ekwipunku jej nie ubywa?
Hey, watch it! Watch it!
I can't see around it.
Aha. Punch through it! Jest Norton, jest i Carver.
Get it under control.
Teraz trzeba to zatrzymać.
It's slowly.
Wszyscy próbują. Dobra, udało się.
Okay.
Mniej więcej.
Okay. There we go.
Jesus. Let's not do that again. Can you make it to that cargo dock?
Yeah, you think there's air on board?
Ellie's SOS is coming from somewhere inside, so let's hope so.
Aha, więc z tego statku dobiega do nas SOS od Eli. O, nawet jest pokaźnej wielkości. Ale nie będę tutaj zbyt długo się poruszał. A to co to było? O2 widziałem. Oksygen. Tu można wziąć sobie tlen? No, nie wiem. Ale mamy dużo czasu. Podlećmy sobie tutaj.
Oh, God, it looks like the power's out everywhere. There's no way to activate the cargo doors. I think there's a manual crank on the other door.
Alt.
See it?
Right. I'll see if I can get inside.
Musimy się dostać. F. No tak. Chciałem E nacisnąć, bo to myślałem, że się otworzy. Każde drzwi.
Well, not air. Dust.
Powietrze z kurzem.
No.
Rajd Dakar normalnie.
Through here in a long time. I'll try to open the cargo doors. Hang on.
Szybko musimy, bo się nasi koledzy uduszą. Pozbieramy sobie tą amunicję tutaj. No i chodźmy. Aha, tego nie mogę. Ja chciałem to. Standardowa ciężka rama. No, będzie do craftingu. Aha, to niepotrzebne. Myślałem, że będziemy musieli kręcić, jak na rowerze były takie dymo coś? Nie, takie lampki, że jak się jeździło, to wtedy to świeciło. Taki podłączane do roweru, do zębatki, taki generator prądu, o.
We're working as fast as we can. Meet me at the door. I can let you in.
I to pozwalało na posiadanie lampki bez kupowania żadnych baterii ani nic.
All right, there. Now get in.
Po prostu samą siłą pedałowania.
Nie wiem, może ktoś z was słyszał.
Isaac, Ellie's SOS is coming from deeper inside this ship, but I can't leave Rosen and Locke.
Send me the coordinates. I'll go check it out.
Here you go. Hey, don't stray too far. That's an order.
Więc idziemy do Eli, a on tu będzie ich odspawywał. Tak, dokładnie. Ale złowieszcze, czerwone. Kostium ma. A to co? Tesla Core. Ciekawe. Tam się da iść? Może będą jakieś... No, wchodź. H, h, h. Jakieś elementy. Pewnie do craftingu, no bo do czego? Czyli w tej grze nie mamy pieniążków, jak w poprzednich częściach, nie mamy już kredytów. W zamian mamy różne materiały do tworzenia broni, zbroi czy czegoś. Ciekawie, ciekawie. Trumny. Dobra. Otwórzcie się wrota.
Dead end. Looks like someone shut a bulkhead for quarantine.
Dobra, wejdziemy sobie najpierw na górę.
It's too thick. But it might cycle open if I can power it up.
No i na razie dużo materiałów nam się tu trafia. Tam. Tu już nic. Okej. Więc zejdziemy. Tak, tak. Jest. Gładko poszło.
That did it. And there's a bench on the same circuit.
Bench?
With all the parts lying around here, I bet I can make a better lever than this.
O ile się nie mylę, tu coś jeszcze powinno być.
Yeah, smart thinking.
Czy tutaj? O! To jest taka sama stacyjka jak te węzły mocy w poprzednich częściach do ulepszania. No to tutaj też jest. No i podłączmy swój osprzęt wojenny. Tesla Core. Ok. Next. Więc to są schematy, upgrade'y, tworzenie itemów, aha, i magazyn. Dobra.
No tak, każda broń ma upper tool i lower tool. No tak, bo spacją się uaktywnia ten dolny, a lewym przyciskiem myszy ten na górze. No. Okej, czyli mamy ten... Iuuu, jak na karuzeli. Dobra. Coś możemy z tego zrobić? Tylko takie... Ale to chyba bardziej by się opłacało podłączyć do... O, tutaj na przykład. No i... Więcej chyba nie mamy. A jeszcze ten upgrade. Jak tutaj to dołączyliśmy, to może to zupgrade'ować? No a ten tak to będzie smutny pistolecik. No dobra. Pewnie można to wyjąć, więc się nie obrazi. A dlaczego tutaj? Aha, lower tool, upper tool. Nie no, upper tool. A co, możemy coś stworzyć? Nie mamy. Chyba powinno wyskoczyć, że mamy nowe. A zobaczmy. Czy mamy nowe możliwości. Damage. Nie no, potrzebujemy. Trochę tego. A mamy tylko 22 semikonduktora, no więc... No to na razie wystarczy save. Czy można to jakoś zamienić? Sell. Somatic gel. Sell. No sprzedajmy, może się przyda. Ciekawe, czy za 20 somatic gelu stworzymy jedną apteczkę dokładnie. To już jeszcze sprawdzę tylko. Bo jestem ciekaw. Aha. Czyli nie opłaca się zamieniać tych apteczek. Tak mi się wydaje, no bo z dwóch tak to robi się jedną. No taki koszt przy zamianie tego. No ale cóż, no to. Tak, Aha. Fajnie, fajnie. O, ale tu ktoś ostro miesiączkę przechodził.
<sighs> Oglądałem dzisiaj Trudne sprawy i... Nie. Ja nie wiem, jak ludzie mogą coś takiego oglądać w tej telewizji. No ja rozumiem... Aj, niechcący nacisnąłem C. No ja rozumiem, że dla zabicia czasu no to się ogląda różne głupoty, ale no Trudne sprawy. Boże, co tam się dzieje? A 15-latki robią aborcję. Ale ma to szybkostrzelność fajną.
Son of a... Hey guys, we're in trouble.
Zdeptajmy ich.
By what's left of the crew.
What? No one could have survived out here that long. They didn't survive. They got turned into those things.
No więc Isaac rozmawia z swoimi towarzyszami broni.
Get your weapon ready. Stay the hell away from the ventilation. Close. Shoot for the lips.
Jak na razie z towarzyszów, no to w drugiej części Ellie przeżyła spotkanie z Isaaciem, no i zabawę na statku, na tej kolonii.
Got that?
Tak to w pierwszej części chyba nikt nie przeżył, tylko Isaac, o ile się nie mylę. No zobaczymy, jak będzie w trzeciej. Czy nasi koledzy przeżyją. Czy w ogóle znajdziemy Ellie na tym statku. Aha, tędy musimy iść. Czyli wrócimy się. I zobaczymy jeszcze tutaj. Okej, zmarnowałem czas. Pium. Ma skrzynką, frajerze. Za nami coś jest jeszcze. O jest, Boże! Jakie brzydkie! Musimy strzelać im w kończyny. Albo ich po prostu zaspamić ogniem. Jeszcze coś do mnie idzie. Dobra, trochę walki wręcz nie zaszkodzi. Rozgrzejesz się, Isaac. Dobra, mamy amunicję. Przeładujmy jedną pukawkę. A, to już... Scrap metal. No. Ale chyba karabin... Bo ten karabin nie jest taki jak... To jest inny. Myślałem, że to jest taki wojskowy jak w drugiej części, a to jednak... Nie wiem, się pomyliło. O, ten jest inny. Otwórzmy sobie tutaj. Życie. Mamy pełne? Nie. No to idziemy dalej. Ale świeci mi po oczach. Nie lubię tak. Chodź.
Somatic gel. Spam, spam, spam. Piu, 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 piu. Dobra. Jest, mamy ich. A teraz przywitajcie mojego bucika. Ty też. Na razie dużo surowców tutaj żeśmy pozyskali. Okej. Lubię wszystkie znajdźki tutaj w tej grze, dlatego... O kurwa. <laughs> To chyba pierwszy raz się w tej części teraz przestraszyłem. Lubię iść w drugą stronę zawsze niż prowadzi mnie ten znacznik. Jak sobie włączę B, bo wtedy mogę poznajdywać takie rzeczy jak o tam, w tamtej szafeczce.
They're coming out of the woodwork. Fire! Fire! Isaac, where the hell are you?
No i idę jeszcze, czepiaj się kogo innego. Dacie se radę.
Make a barricade! Just keep them out a little longer.
Zaraz tam pójdę. Przecież muszę sobie najpierw... Nie mogę podnieść tego? Nie no, mam miejsca w chuj. No. Czy tu jest grawitacja? O. Podnieśmy to i lecimy. No, koleżki. Jakie słodziutkie. Dlaczego on to zaczął kręcić, frajer? No to chcę rozbujać, żebyśmy nie przelecieli. Małe pindy. Haha. Isaac zniknął. Chyba trzeba to unik zrobić. Zastrzelmy. A, nie ma. Tu coś jest? Jest. No weź sobie traf te małe. Dobrze, mamy somatic gel. Tu już coś wypadło, jest. No to lecimy. Zium. Alt. Zmieńmy sobie. Text lock.
A i za późno. A zobaczmy, ile mamy. No, już trochę uzbieraliśmy tych materiałów. Bo gra tak chyba widzi, jak brakuje ci amunicji,